Dzisiaj mamy przyjemność podziwiać pracę pani Joanny, głównie mandale oraz prace wykonane z recyklingu, prawda?
Tak, to są mandale i prace z recyklingu rzeczywiście, bo to jest też jedna z moich ulubionych dziedzin. Wykorzystywałam, zbierałam stare butelki <laughs> czy otwieracze do puszek i naprawdę z tego to jest świetny materiał, dużo rzeczy można z tego zrobić.
Proszę mi powiedzieć, skąd zainteresowanie mandalami?
Nie wiem, no tak właściwie to trudno powiedzieć, to samo wyszło. To nie jest tak, że ja wyszukiwałam czegokolwiek, że coś tam... To samo ze mnie wypłynęło. Zresztą wydaje mi się, że mandala też jest takim środkiem terapeutycznym i właśnie, tak, właśnie, o, przypomniało mi się. Rzeczywiście, mandala przyszła do mnie jako, kupiłam sobie kiedyś książkę Junga Mandala. I troszkę o tym sobie poczytałam i zaczęłam malować, ale jako formę terapii, taką formę, no jako terapia, autoterapia. No i tak to się potem zaczęło rozwijać, rozwijać i aż przybrało to taką formę jak teraz. Także no tak mogę powiedzieć.
Co pani wykorzystuje w procesie twórczym?
No na pewno farby.
To zależy, no co robię. Jeśli maluję, no to są to rzeczywiście farby, czy ewentualnie jakieś takie, nie wiem, jakieś odpady z biżuterii, czy na przykład drewienka, które kiedyś na przykład znalazłam u koleżanki na działce, były do spalenia i się zapytałam, czy mogę sobie trochę tego wziąć. Spojrzała się na mnie trochę zdziwiona i no weź wszystko sobie. Ja to rzeczywiście zabrałam. I to trochę przeleżało u mnie w domu, ale przyszedł moment, kiedy to wykorzystałam. No i rzeczywiście to był początek tych drewienkowych mandal, akurat ten trzeci, kolejny etap. No bo wcześniej robiłam z czego innego. Lubię też, wzięłam się też za igłę i nitkę. Lubię, chociaż nigdy szyć nie umiałam. I w sumie tak naprawdę do tej pory, no nie powiem, żebym umiała, ale no coś tam sobie szyję. Powstają jakieś kreacje. Makrama, też raczej wdziankowa bardziej niż na ścianę. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. No, szyłam wianki, robiłam jakieś korony, no nie wiem, kartki, ja tylko tutaj tego nie pokazuję. No, jest dużo rzeczy. Mam mnóstwo też naszyjniki robiłam.
Okulary.
Okularki właśnie, no trochę tego jest, ale no po prostu <laughs> już teraz tak nawet sama nie pamiętam już, co robiłam, no ale troszkę tego.
Gdzie można spotkać pani pracę?
No właśnie tutaj na tej wystawie. Tak, no należę do bramy i na przykład też jedna z moich prac wisi w Urzędzie Miejskim jako ekspozycja stała tam wszystkich bramowiczów. Mamy też w Stargardzie coś takiego z bramy jak strefa sztuki. W różnych miejscach są tam te prace rozmieszczane i bywają też moje. Teraz akurat tam nie wiszą, ale no i nie wiem, no trzeba by się było zgłosić po prostu do mnie. <laughs> Prowadzę od, Boże, kilkunastu lat praktycznie regularnie, można powiedzieć, swojego bloga, na którym no, są nie tylko moje prace, tam jest dużo innych rzeczy, ale no można, tam te prace wszystkie moje są. Na Facebooku mam konto i też tam są moje prace. Na Instagramie konto też mam, ale w sumie tam no, tak troszeczkę ono utknęło, bo to dla mnie trochę też za dużo, <laughs> nie ogarniam tych takich rzeczy komputerowych, że tak powiem. No i no nie wiem, no u mnie można spotkać te mandale.
Wyczytałam, że pani prace były prezentowane w kraju i za granicą, prawda?
Tak, mam za sobą kilka wystaw. W tym 2 razy miałam wystawę w Bernau, raz w bramie takiej bernauowskiej, koło Berlina. W ramach tej wystawy, bo to Stargard, nasza brama stargardzka współpracowała z bramą z Bernau koło Berlina, a później jak na tamtej wystawie właśnie ta wystawa moja była, to był tam pan, który ma swoją własną galerię i mi zaproponował, czy bym u niego też nie chciała tej wystawy, więc na kolejnym roku miałam jeszcze jedną tam wystawę. No miałam 3 razy w Stargardzie swoje indywidualne, bo w zbiorowych też różnych imprezach i wystawach też uczestniczyłam. Miałam w Świdwinie, w zamku, to było też dla mnie takie fajne, bo Może tam niewiele było zwiedzających, ale no sam fakt, że w takich starych murach to oj, to było rzeczywiście takie przeżycie dla mnie. W Białogardzie też miałam 2 razy wystawę. No tak wydaje mi się, no to chyba tyle.
Czyli dosyć dużo.
Tak.
A jakie ma Pani plany na przyszłość?
Tak prawdę powiedziawszy, to ja nie myślę o jakichś planach, co ja mam robić, tylko ja po prostu, ja jestem takim typem twórcy. Ja nie umiem, nie mam jakiegoś, nie wiem, potrzebowałabym może jakiegoś menadżera, który by mnie tam poprowadził. Ja się zdecydowanie zajmuję tylko tworzeniem. A jeśli mi się uda gdzieś mieć wystawę, no to bardzo się z tego cieszę, jeśli mogę gdzieś tam pokazać swoje prace. Ale tak, no to ja jestem taki twórca, po prostu mogę nie jeść, mogę kiedyś jeszcze, jak moja córka była, no chodziła do szkoły jeszcze i pytała się mnie, mamo, co dzisiaj na obiad? To ja tak się spojrzałam, córcia, musisz jeść. No tak to właśnie jest, ja po prostu tylko.
Tylko sztuka.
<laughs> Tak.
Dziękuję bardzo. Wszystkich Państwa zapraszam na mały poczęstunek, a dla Pani, Pani Joanno, mamy przygotowany prezent. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Przepiękne kwiaty. Ojejku.
Mam nadzieję, że nie jest to Pani ostatnia wizyta w Kaliszu Pomorskim i będziemy mogli jeszcze śledzić Pani artystyczne poczynania. I do zobaczenia niebawem.
Dziękuję bardzo, dziękuję w ogóle za zaproszenie. Czuję się zaproszona kolejny raz, aczkolwiek nie wiem, no, jeśli uzbieram jakiś materiał do pokazania, to bardzo chętnie możemy być w kontakcie. I jeszcze raz bardzo dziękuję.